Na kilkudniowe wędkarskie zawody karpiowe należy zabrać namiot, koniecznie wygodne łóżko, siedzisko ze stolikiem, parasol, kuchenkę gazową, zbiornik na wodę, podbierak, zanętę, no i oczywiście wędki. W dziewiątych Wielkopolskich Dniach Karpiowych, które od środy osiemnastego lipca odbywają się nad Wrzesińskim Zalewem Lipówka, biorą udział podobnie wyposażone dwadzieścia cztery ekipy. Trzeba dodać, że startują ze zmiennym szczęściem.
Ile udało się wyciągnąć rybek?
Nam jak do tej pory jednego karpika i mała płoteczka.
Pierwszy raz na wielkopolskich zawodach karpiowych?
W D, W D K pierwszy raz, a wcześniej sobie startowałem na, w Nekielce.
Zawody trwają pięć dni, urlop w pracy, jak to teraz wygląda?
Tak, urlop, urlop. Pracuję w służbie mundurowej, także z urlopem nie mam problemu.
Szczęścia w połowie nie gwarantuje nawet stanowisko w pobliżu kościoła.
Opatrzność czuwa, pomaga?
No, koledzy się ze mnie śmieją, bo ja z, za, zawsze tak, jak to się mówi, wykraczę i w momencie, jak się zaczynało losowanie, pan burmistrz losował pierwszą drużynę i do kolegi mówię, zobaczysz, wylosuję osiemnastkę. No i tak rzeczywiście się stało. I bardzo lubię obcować właśnie z, z naturą, no, no samo to przygotowanie sobie tutaj posiłku czy cokolwiek, nie? To jest taki człowiek samodzielny i myśli się dosłownie o niczym.
Powodzenia w zawodach nie gwarantuje też doskonale przygotowana i dobrze zarzucona zanęta. Szczęśliwy połów gwarantuje dopiero połączenie wszystkich elementów. Do czwartkowego popołudnia w zawodach prowadziła para ze stanowiska numer cztery.
Ile dotychczas udało się wyłowić ryb z wody i ile miała kilogramów największa ryba?
W sumie złapaliśmy dziewiętnaście sztuk, największa miała trzy kilo sześćset.
Dobre miejsce czy dobra zanęta, przynęta?
Dobre miejsce, trafione miejsce i takie jest moje zdanie. Przynęta, przynęta też robi jakąś tam, odgrywa swoją rolę, ale dużo daje jednak miejsce i nie oszukujmy się, na każdych zawodach i na każdym innym zbiorniku gdzieś, gdzie się siedzi, to jednak pogoda i wiatr robi swoje.
Pogody organizatorzy nie potrafią zapewnić, ale starają się na inne sposoby ułatwić i uatrakcyjnić rywalizację.
Zmienili Państwo regulamin w tym roku. Z dwóch kilogramów zeszliście na, do jednego kilograma. Skąd ta zmiana?
Chcieliśmy uatrakcyjnić trochę rywalizację, ponieważ w zalewie pływa sporo karpi poniżej kilograma z różnych powodów, między innymi z zarybień Polskiego Związku Wędkarskiego. Dlatego chcieliśmy uatrakcyjnić trochę, żeby te ryby, które są jednak łowione, bo zawodnicy się starają jak największą ilość złowić, żeby były też zaliczane do klasyfikacji, to urozmaici trochę, trochę rywalizację.
Jak się wędkarzom łowi ryby? Skarżą się na roślinność. No w ubiegłym roku zawody właśnie z powodu dużej roślinności zostały przeniesione do Nekielki.
To znaczy wędkarze są bardzo zadowoleni z tego, co tu się działo w ostatnim roku. Ja przypomnę tylko, że dwa lata temu już mieliśmy problem z roślinnością. Rok temu niestety zmuszeni byliśmy do przeniesienia na inne łowisko Wielkopolskich Dni Karpiowych, ale przez ten rok przy współpracy Polskiego Związku Wędkarskiego, Gminy Września i naszej firmy jezioro zostało oczyszczone i nie ma już żadnego problemu z roślinnością wodną.
Komu w rywalizacji najbardziej sprzyjały warunki i umiejscowienie, okaże się w niedzielę.